W czyim interesie była wolna Polska, w czyim interesie nie była. Możemy powiedzieć, że, że może nawet chcieliby, może gdyby chodziło, to było to na poziomie zwykłej sympatii, to sobie taki Reagan chciał. Ale, ale Bush na poziomie analizy politycznej uznał, że nie możemy od Sowietów wziąć za dużo. Jeżeli bierzemy zjednoczenie Niemiec, to musimy im czymś zapłacić. No czym płacimy? Polska zostaje przy was. W Polsce zostawimy Jaruzelskiego, pomożemy wam umocować agenturę sowiecką u władzy na długo. Będziecie mogli Polskę zatrzymać. Polska umożliwia szachowanie Czechosłowacji czy Węgier, prawda, i tak dalej. Blok zostanie w całości nienaruszony. Nie bójcie się, towarzyszu Gorbaczow, my wam pomożemy z Polakami dać. Ale już najstraszniejsze są, są te relacje, były te relacje niemiecko-rosyjskie, sowieckie wtedy. Wiecie Państwo, no to jak to Niemcy, no tacy oni są pedantyczni, opublikowali ten, ten doradca Helmuta Kohla, Horst Teltschik, taki doradca do spraw politycznych, no szczególnie do spraw polskich i, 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 i stosunków z Sowietami, opublikował swoje notatki z rozmów z Sowietami. To są notatki straszne dla, dla Polski. A więc taka z datami, z datami, z godzinami. No i ten biedny Kohl mówi, no towarzyszu Gorbaczow, e, ci Polacy jeżdżą po całej Europie i, i, i namawiać Francuzów, Anglików i tak dalej, żeby się nie zgadzali na zjednoczenie Niemiec. A Polacy po pierwsze jeździli do Moskwy, żeby prosić towarzyszy radzieckich, żeby się nie zgadzali na zjednoczenie Niemiec. I towarzysz Gorbaczow udawał tego naszego największego obrońcę przeciwko. To, to, nie, to jest niesamowite. Polaków informowali, że wiecie, my się godzimy na zjednoczenie Niemiec, ale to będzie takie zjednoczenie takie tylko częściowe, które, które nie, nie, nie spowoduje, że, że wy będziecie musieli uciekać z Polski. No, no, ale już mniejsza, w każdym razie i ten, i ten Gorbaczow odpowiada, a towarzyszu Kohl, nie przejmujcie się Polakami. A myśmy myśleli, że mamy przyjaciół, że mamy w Ameryce, że, że prezydent Bush jest przyjaciel. On tak kochał Polskę, on tam świeczki zapalał razem z Reaganem. Mieliśmy przyjaciela w Reaganie rzeczywiście, ale wtedy Reagan był już ciężko chory, już właściwie nie rządził krajem, a, a szef C I A były ten... Pragmatycznie uznali, że zapłacenie Polską w tym momencie jest korzystne ze strategicznego punktu widzenia.
Czy dzisiaj, jakiś dzisiaj, powiem tak, gdyby papierkiem lakmusowym dzisiaj w stosunku Stanów Zjednoczonych do suwerenności Polski miał być stosunek Ameryki do Lecha Wałęsy, to powiedziałbym, że nadal jest to stosunek negatywny. To znaczy Amerykanie chcą, żeby Polska była tak pomiędzy, żeby w razie czego można było Polskę sprzedać, żeby można było czymś zahandlować. Ale, ale nie tak, żeby Polska raz na zawsze została zabezpieczona jako, jako część Zachodu i o Polskę trzeba by walczyć. Na przykład w jakimś momencie z-, zagraża nam, no, umownie powiedzmy Białoruś, tak? I Amerykanie muszą wystąpić. Nie, Amerykanie chcą mieć wolną rękę i wtedy dopiero podjąć negocjacje, tak? Bronić, nie bronić. Tak jak trochę w Gruzji, prawda? Europa zachowała się w sprawie Gruzji. To, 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 to Kaczyński uratował Gruzję, nie, nie Europa. No to, z Gruzją to taki kraj przechodni. Można Rosjanom zaszkodzić, ale można im, jak dacie gaz czy tam coś innego, no to możemy sprzedać Gruzinom.